Cześć, cześć! Z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Kochani, jak co tydzień witam się z Wami na cotygodniowych wyzwaniach. Wybaczcie, jest dość późno, a ja jestem trochę zmęczona, więc mogę dzisiaj tak trochę nie domagać. Słuchajcie, przede wszystkim chciałam Wam również pokazać. Kupiłam sobie na Shein, sobie, dzieciom, nowe breloczki. Tu z literką B dla starszego syna. Zaraz Wam pokażę. Młodszy wcale nie jest gorszy, przecież. O, z literką D dla młodszego. Żeby im pasowały. Wiecie, do binderów, nie? A ja sobie też kupiłam kilka mm, breloczków nowych. A co? Chciałam, żeby tak było ładniej. No ten duży z pomponem jest fajny. Tam ten czarny to taki. Ej. Niekoniecznie, może jak kiedyś dorwę jeszcze w czarnym kolorze, to kupię yy, temu mojemu młodszemu synkowi. A na razie jest jak. Jak jest. Dobra, nie przedłużając. Yy, nie przedłużając. Zabieramy się za wyzwania. Może za dużo nie zostało nam pieniędzy w kasetce, no ale trudno. Słuchajcie, dwadzieścia złotych na czerwiec. Ale ja nie wiem, czy ja chcę aż dwie dychy tutaj teraz wkładać, więc troszeczkę oszukam system i wiecie co? Włożę już na lipiec. A po prostu w lipcu dołożę tam chłopakom te dwadzieścia później. No, oszukamy tak system i tu włożymy na lipiec dziesięć. No, bo trzeba troszkę pokombinować. Nie mamy w tym miesiącu zbyt dużo. Trochę nas wszystko pokonało. Trudno. Eee, w ogóle robię to, kochani, dosyć wcześnie. I dzisiaj nie będę się bawiła w poniedziałkową datę, jedynie tam w tamtym wcześniejszym naszym wyzwaniu. Dzisiaj mamy piątek, dwudziesty pierwszy, zero szósty i plus dycha, czyli czterysta sześćdziesiąt pięć złotych będą tutaj już chłopcy mieli. Dyszkę im wrzucimy.
Mówię, ten miesiąc taki trochę ciężkawy, nie? No dobrze. Ale wiecie, zaczęłam pracę, więc i dojazdy się zrobiły i tak dalej, i tak dalej. I jakoś ta kasa uciekła. Do tygodnia oszczędności ja będę dzisiaj wkładać. Teoretycznie powinnam włożyć dwadzieścia cztery złote. Ale słuchajcie, ja tutaj nie mam za bardzo z czym szaleć. Sobie wiecie co, powyciągam te grubsze pieniądze. Resztę zaraz rozdysponujemy do skarbonki. Mamy te nasze trzy wyzwania pudełkowe. Gdybym włożyła teraz dwadzieścia, ile tam mówiłam? dwadzieścia cztery. Gdybym włożyła teraz dwadzieścia cztery złote, to jest tam, nawet nie mam tyle. Może w drobnych by się zmieściło. To by co, nam zostało dwadzieścia pięć złotych na trzy wyzwania. No trochę lipa, nie? Ale to nic, my sobie nadrobimy, słuchajcie, tamto wyzwanie. Po prostu tutaj pierwszego czerw-, pierwszego lipca mamy zakreślone, więc wtedy sobie uzupełnimy dwudziesty czwarty. Troszkę trzeba czasem nagiąć zasady, trudno. Budżet ma być dla mnie, a nie ja dla budżetu, prawda? Mamy dziesięć, dwadzieścia, piętnaście, szesnaście, siedemnaście i osiemnaście. Mm. dziesięć, dwadzieścia i osiemnaście. Słuchajcie, i co my tu dzisiaj zrobimy? Dwie dychy pójdą do wysłania trzydziestu tygodni, czyli do tego. To może od razu zaznaczmy. No tak, dwadzieścia od razu sobie wrzucimy tu. Druga dwudziestka. Zapełnia się, zapełnia, no i super. dwudziesty pierwszy, zero szósty, dwa zero dwa cztery. Dwie dyszki wchodzą. trzysta pięćdziesiąt pięć. Super. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo, bardzo. I od razu bez zbędnej zwłoki wrzucamy tu dwie dychy. Lubię te wyzwania, słuchajcie, te kopertkowe. Bardzo. E, dobra. Tu mamy wrzucone. Odłożę sobie na bok. I zostały nam jeszcze te dwa mm, pozostałe wyzwanka. I wiecie co?
Tak sobie myślę. Piętnastki mamy zakreślone. Hmm. Gdybym dała dwanaście. Dobra. W wyzwaniu sto kopert damy szesnaście złotych, a w wyzwaniu pięćdziesięciu damy dwanaście. Mhm. To jest dobry pomysł, słuchajcie. Jakim kolorkiem dzisiaj zaznaczyć? Hmm. Ot ma problemy, co? Dzisiaj będzie szarość. Dzisiaj będzie, proszę Państwa, szarość też widoczna. No, to już się powoli zapełnia. Wiecie, mogłabym te jakieś początkowe uzbierać, ale ja nie wiem, może będą jakieś gorsze, wiecie, chwile. Wolałabym uniknąć takich sytuacji, że nie mam kiedy i co wrzucić, nie? dwudziesty pierwszy, zero szósty, dwudziesty czwarty. Wkładamy szesnaście. Zawsze to chociaż trochę, chociaż trochę do celu, nie? Eee, szesnaście, czyli sto pięćdziesiąt jeden złotych. Mam nadzieję, że dzisiaj dobrze już liczę. No i szukamy szesnasteczki. Ostatnio się zastanawiałam, czy tych z kasą nie przerzucić do, do tyłu, tak jak to robię w wyzwaniu trzydziestu kopert. Ja chyba w pewnym momencie, słuchajcie, tak zrobię. Jakoś tak mi się to podoba, że tam właśnie w tym wyzwaniu trzydziestu kopert jest tak, zaczyna się tył zapełniać, nie? Dobra, mamy szesnaście. No, możliwe, że tak zrobię. Ale to już pewnie poza kamerą. Fajnie, słuchajcie. A jakie to się ciężkie już robi. Naprawdę. No i wyzwanie pięćdziesięciu kopert tutaj dzisiaj dwanaście. Zawsze coś, nie? Yy, kochani, film z rozpisywania budżetu pewnie nagram w weekend, yy, bo nie miałam na razie siły, powiem Wam szczerze, robić tego filmu. Po prostu wracam dość... Oj, odleciało mi. Wracam dość zmęczona po pracy, ale może w weekend naładuję baterię, że tak powiem, swoje wewnętrzne, osobiste. dziewięćdziesiąt pięć złotych, słuchajcie, prawie stuwa, no i fajnie.
I postaram się nagrać jakby drugą część tego naszego poradnika dla początkujących, czyli właśnie będziemy rozpisywać budżet mój, który nie będzie łatwym budżetem. Oj, nie, nie. Mm, wiecie, bo ja nie wiem, jakie będą wypłaty, że tak powiem. Nie wiem, jakie to będą kwoty. My nigdy nie wiemy. Znaczy, wcześniej chociaż moje były jakoś tam w miarę do ustalenia, ale narzeczony dostaje różne dodatki. Wczoraj też, dzisiaj jestem trochę zmęczona, bo wczoraj też był całą noc w pracy. A starszy synek się trochę budził i wiecie, i taka zerwana ta nocka, chociaż o dziwie, o dziwo yy, dobrze funkcjonuje dzisiaj. Myślałam, że będzie gorzej. Natomiast nie wiem, czy to też nie jest, wiecie co, yy, teoretycznie. Yy, ci, którzy znają mnie z TikToka, wiedzą, że ostatnio poczyniłam mały zakup. Moment. Dobra, zgaś się. Poczyniłam mały zakup i jest to ta bransoletka z kamieniami. I czekajcie, zdejmę zegarek, będzie lepiej widoczny. I została ona zrobiona dla mnie indywidualnie, pod moje preferencje. I to jest tak zwany mój talizman szczęścia i dobrobytu. I wiecie co? Mm, troszkę jestem spokojniejsza od paru dni, od kiedy ją mam. Teoretycznie, wiecie, kupiłam ją, bo mi się po prostu podobała. Chciałabym spróbować po prostu od czasu. Czy ja wierzę w takie rzeczy? Może to też ta kwestia. Natomiast jakby zapomniałam o tym, jakie ona tam ma te swoje właściwości. Yy. I powiem Wam tak. Poprawiła mi się pamięć. Jestem troszkę bardziej wyluzowana. A to ważne. Chociaż też w tym tygodniu udało mi się sporo rzeczy takich papierkowych jednak załatwić. Już złożyłam też te papiery do orzecznictwa. I może też, też ta kwestia, że już jakby mam to z głowy. A z drugiej też ładnie wygląda. Jest taka delikatna w moim stylu. Bardzo mi się podoba. I tak jak mówię, trochę łatwiej jest mi zebrać myśli. Pomimo nawet nieprzespanej nocy, więc nie jest źle. Dobra, my tu gadu gadu. Mówiłam, że ten poradnik dla początkujących zrobię. Na pewno zrobię, słuchajcie. Nie odłożę tego tak. Tu sobie dodałam, <laughs> słuchajcie, te trzy breloczki, które miałam w innych segregatorach. Nowy brelok u dzieciaków widzieliście. Tu też mam nowy breloczek, słuchajcie, ten jest piękny. Patrzcie w ogóle, jakie cudo. Ja go zamówiłam, słuchajcie, na Shein.
On kosztował jakieś śmieszne pieniądze i wiecie co? Ja chyba sobie zamówię jeszcze ze dwa, trzy takie do kluczy. Jest po prostu tak przepiękny. Prześliczny, przecudowny jest. Zakochałam się w tym breloku. One dzisiaj do mnie przyszły, więc no mówię, świeża sprawa. Pokażę Wam jeszcze breloczek narzeczonego. Dzisiaj mam tu wszystkie praktycznie segregatory oprócz mojego planu budżetu. Narzeczonemu taki. Pomyliłam się i zamówiłam dwa, więc yy, drugi ma do kluczy. Też śmieszne pieniądze, nie wiem, pięć złotych, dziewięć. O, to jest napisane love. Mm, o, jak słodko. No, narzeczony był ostatnio u dentysty. To już się bardzo przerzedziło, tam pamiętacie, było ponad sześć tysięcy, jest dwa chyba. No, ale trzeba było. I było. Za co? I tu też mam, słuchajcie, nowy breloczek. Idealny, domowy. Dla domowego segregatora, nie? No bo to są nasze tutaj wydatki, wiecie, roczne i, i ważne takie dla nas mm, fundusze celowe. Wysokokwotowe, jak ja to nazywam, ale takie rodzinne typu święta, prezenty, urodzinki, wiecie. Takie sprawy. Zdrowie, podatki. Super, też mi się podoba. I te wszystkie breloki, słuchajcie, zamówiłam na Shein. A nie ukrywam, bo tam jeszcze sobie pozamawiałam parę koszulek, bo tak jak wam wspominałam, trochę przytyłam i teraz okej, no w domu to można chodzić w za ciasnych, nie? No ale jak się idzie do pracy, no to jednak wypadałoby jako tako wyglądać, chociaż tam w pracy też mam służbowe ubranie, ale no chciałam mieć też takiego coś, żeby dojść do tej pracy i nie było zbyt kuse, nie? O ile rozumiecie w ogóle, o co mi chodzi. Nie przedłużając. Ja tam zresztą jestem gaduła, już jesteście chyba do tego przyzwyczajeni. Hmm, czego mamy niezakreślone? Złoty dwadzieścia pięć mamy nie, niezakreślone. Będzie na pewno złoty dwadzieścia pięć tutaj. Wezmę sobie, wy-, wybaczcie, wezmę sobie kalkulator, bo jest naprawdę już... Yy, znaczy, dzisiaj nie jest jako tako późno, bo jest po dwudziestej pierwszej, ale ja jestem po prostu tak zmęczona tą nieprzespaną nocą, że moje procesy myślowe są bardzo spowolno-, spowolnione. Dobra, złoty dwadzieścia pięć. Jaki kolor? Zielonego nie było, patrzcie. Dobra, będziemy mieć złoty dwadzieścia pięć. Tak, dziesięć dwadzieścia pięć chciałabym.
Nie zobaczycie skarbonki, co? O, teraz lepiej? No coś za coś, nie? Dobra. Wrzucamy. Dobra. E, I coś tu jeszcze mamy, słuchajcie, z drobnych. Nawet nie wiem, czy się nie odbijam za bardzo w tej, słuchajcie, skarbonce. Jeśli tak, trudno. To nic takiego nie ma. dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści cztery grosze. O, mieliśmy już. No to co? No to co? Słuchajcie, dzisiaj wyższa matematyka normalnie. Damy sześć i dwadzieścia osiem, to będzie trzydzieści cztery, prawda? zero trzydzieści cztery minus zero dwadzieścia osiem. Tak. Dobra. sześć i dwadzieścia osiem. No mówię wam, już tak zmęczona to dawno nie byłam. No, w sumie nie jest źle. zero trzydzieści cztery plus złoty dwadzieścia pięć, złoty pięćdziesiąt dziewięć łącznie dzisiaj dorzucamy. Może śmieszna kwota, ale wiecie, że te małe kwoty dają moc. Dobra. No mówię, dzisiaj może troszeczkę oszukaliśmy system z tymi naszymi yy, niektórymi wyzwaniami. A z drugiej strony mówię, budżet ma być dla mnie, a nie ja dla budżetu. Kochani, oczywiście nie zauważyłam, że mi się miejsce w telefonie skończyło, tak więc już końcóweczkę dogrywam. Dołożyłam złoty pięćdziesiąt dziewięć, czyli w skarboneczce mam pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem. To jest na tyle na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam na moje przyszłe filmy i niedługo, tak jak mówię, będzie w weekend pewnie rozpisywany budżet na lipiec. Tak więc zapraszam, kto będzie chciał oglądać, to zapraszam. <laughs> Na razie, do zobaczenia, pa!